Niemcy, przecież tak się ten rząd rzekomo wzoruje na niemieckiej gospodarce, tak? No to co robią Niemcy? No to wystarczy obserwować. Kopalnie uruchomili wszystkie, nie? Uruchomili również, proszę pana, elektrownie węglowe. I oni się nie oglądają na nikogo. A po co nam te wiatraki? Druga sprawa, tu są ziemie rolnicze, proszę pana, klasa wysoka ziemi, to powinno rolnictwo kwitnąć, a nie jakieś wiatraki. Już pomijam to, że jakiś złom z Niemiec mamy przyjmować. Przecież to są kpiny. Rozwijajmy swoją technologię. Jeżeli Unia Europejska jest tak szobrodliwa, no to niech zrobią jakiś swój miks energetyczny wspólny. Niemcy elektrownie jądrowe zamykają, bo mieli z ruskimi deal taki, że będą mieć tanio surowce. No przejechali się na tym oczywiście. Tak? No to co my będziemy robić? Będziemy kupować, bo energię musimy skądś kupować. To co z Francji, Niemcy może uruchomią z powrotem elektrownie jądrowe i będziemy się zadłużać, będziemy płacić. A na węglu po prostu stoi Polska.